No i oczywiście kolejnym takim mocnym argumentem, który przemawia za tym, że kryptowaluty mogą być grą, hazardem, kasynem, jest brak realnych fundamentów w wielu projektach. Mnóstwo tokenów, praktycznie większość tokenów nie ma jakiejkolwiek realnej wartości, a ludzie wybierają te tokeny, grają z nadzieją, że wygrają. Wiecie, ja już o tym też wspominałem nieraz w swoich filmach, że można się w to bawić, można to rozgrywać, można wrzucić pięć dolarów, dziesięć i mieć kupon obstawiony, bo jeśli ten dany projekt bez żadnej realnej wartości, bez żadnych fundamentów wystrzeli pierdyliard procent, to będziemy zadowoleni z tego, co ugramy. Tylko oczywiście trzeba umieć odejść od stołu, wypłacić, zabrać swoje żetony i się cieszyć tą wygraną. A wiele osób tego nie potrafi. Trzeba też zawsze pamiętać, że medal ma dwie strony, kij ma zawsze dwa końce i trzeba pamiętać o tym, że blockchain jest realną technologią. Kryptowaluty są częścią poważnej dziedziny związanej z kryptografią, bezpieczeństwem danych i decentralizacją.